Witam Was na kolejnym odcinku z zaśnieżonego i skutego lodem Zgorzelca. Tutaj niedawno kręciłem odcinek z baru Zgorzelec. On jest tutaj za mną niedaleko. A dzisiaj sprawdzimy, co można o 7 rano zjeść na Citronexie w tej restauracji Picaro. Także serdecznie zapraszam na odcinek. Tutaj przy tej myjce wszystko fajnie skute lodem. Wczoraj jak tu szłem, gościu jak bokiem wyszedł, myślałem, że wywali tutaj w te słup i do rowu tu wpadnie. No ale dobrze, że odpuścił ten gaz, bo tak to by go obróciło pewnie. Także tam uważajcie, bo to jest to wszystko lodem skute. Ciekawe, czy będzie w ogóle, czy będą już obiady od 6, od 7 rano. Niby to jest otwarte od 6. Także zobaczymy, wbijemy. O, i tam jest oświetlona ta restauracja Bar Zgorzelec, w którym byłem. No i który w sumie jest bardzo fajną restauracją. Fajne dania. Także do polecenia. Picaro, restauracja. Ale jest zimno. Jest minus 10. Powiem wam, że o 7 rano obiadu tak wcześnie nie jadłem. No ale czego się nie robi na odcinek. Brrr. No to chyba jeszcze zamknięte będzie. W sensie nie będzie jeszcze obiadów. Dobra. Obiadów, a obiadów nastawiane. Kierowco, masz prawo jazdy CE, odbierz zniżkę posiłku na 20%. Chętnie z tego skorzystam chyba. Dobra, to co? Tutaj mamy zupę jeszcze, jest gulaszowa, są flaki i jest żurek. Pisaliście, że ta gulaszowa jest dobra. To może tej gulaszowej sobie wezmę. Nie ma mięsa. Gdzie jest mięso?
Dobra, mamy to. Jedziemy dalej. Nawet można fajne śniadanko zjeść. Pomidorki. Są i bułeczki. O, kiełbacha. Fajne tosty są. Są i naleśniki, jajka. O, jest kiełbaska też nawet. Fajne tu mają rzeczy. Fajne tu mają rzeczy. Ale schabiksów jeszcze nie mają. Dobra, sobie wezmę. Z dwa ziemniaczki. Trzy ziemniaczki. Co my tu mamy? Tu jest chyba wątróbka. Palmowy ryż tam z tyłu. Fasolka po bretońsku. Granita, gulasz. Z czym te ziemniaki jest mam wziąć? Tu jest karkówka w sosie chrzanowym. Tutaj ta pierwsza. A tu są pulpety w sosie grzybowym. Dobra, weźmiemy sobie jedno takie. I tam jest z tyłu jeszcze bigos. Dobra. I weźmiemy sobie jeszcze mięcho. Tylko mięcho bym wolał jakieś takie... Kurde, same takie duże kawałki. Dobra, weźmiemy sobie coś takiego. Dobra. I tu mamy udko z kurczaka w sosie. Powiem wam, że fajne te rzeczy tu mają. Weźmiemy sobie jeszcze kumput. Mały. Dzień dobry.
Poproszę talerz śniadania.
Za zniżką będzie.
58,69 ze zniżką.
Kartą będzie.
Сейчас принесу.
Bo w ogóle jak te toalety działają?
Klimacik tu jest fajny. Telewizornia. Cieplutko. O, można się powiesić. Chyba skorzystam. Fajnie, milutko tu. Dobra, mamy to. Tu jest ten gulasz. A łyżki sobie nie wziąłem. Dobra. Idę sobie jeszcze po łyżkę. Dobra, mamy to. 20. Aha, gulasz wyszedł 19, dwie dyszki wyszedł gulasz. Po tym rabacie już. Mamy ten gulasz. Ten gulasz ładnie pachnie, ładnie wygląda. Tylko że nie ma mięsa. Fajnie. O, jest kawałek. Udało mi się wylosować. Tam generalnie pusto jest w tym kotle. Dość duży kocioł. No ale mięcho dobre. Ten kawałek się trafił. W sumie dwa kawałki mam. Dość tłuste tutaj to. W ogóle cały ten gulasz jest taki dość mocno tłusty. Bardzo dobre. Tłuściutki, taki aromatyczny ten gulasz. Mało tu w sumie pływa rzeczy, ale jest ok. O, trafiła się pieczarka. Na taką pogodę jak jest za oknem, bo jest minus 10 stopni. Brr, strasznie jest. O, jest i robocik. Cześć, robot.
Dostaw proszę brudne naczynia.
Nie mam jeszcze. Przyjedź za chwilę. Spoko. Pomimo tego, że tu jest tak mało tych rzeczy, bo tu nie ma w sumie ani ziemniaka, tego mięsa bardzo mało, dwa kawałeczki. A szukałem tą chochlą, szukałem. A mnie wystraszył.
Aby nie zatrzymać, stań przede mną.
<laughs> Nie strasz. To w sumie wróciłbym na ten gulasz, mimo tego. Dobry, smakowo jest bardzo dobry. Nic bym tu nawet nie doprawiał. No. Dobra, ale to sobie dokończę za chwilę. Dobra, tu mamy tego pulpeta. Wziąłem sobie do tego trzy ziemniaczki. W jakichś takich przyprawach. Dość to fajnie wygląda. No i tu jest ten schab, nie? Chwilę mi to postało. Ziemniaki już zimne są. Ale dobre, fajne te przyprawy.
No, ziemniaczki spoko. Fajne te przyprawy tu mają. Dobra, wjeżdżamy w kotleta. Najważniejsze, że miękkie. Widać, że to jakby trochę nie jest dorobione, bo tu jest takie jakby jeszcze miało siedzieć. Ale mięciutkie to jest nawet spoko. Chociaż nie, wydaje mi się, może tak momentami, żeby nie było, patrzcie. 7:19. Dawid już przy obiedzie. Dobra, wjeżdżamy w tego pulpeta. Spoko. Dobry ten pulpet. Dobrze, fajnie przyprawiony. Nawet taki dość mięsny. Nie jest jakiś bułką zaczarowany. Jakichś zapychaczy tutaj nie ma wsadzonych. Spoko. Dobre, powiem wam. Po drodze, jakbym tu gdzieś był, to bym przyjechał. Pod warunkiem, że w tym barze Zgorzelec za nami nie byłoby kolejki. Ona mi się wydaje, że było taniej. Taniej i te porcje chyba były większe. Chociaż nie ma co porównywać, bo tu jest jedzenie na wagę, nie? Ale tam też mi się wydaje, że około 60 zł zapłaciłem za ten żurek wtedy i chyba schab też brałem jakiś. Także jak ja trafiłem o 7 rano na świeże, no bo musiałem, bo oni od 6 pracują. Tak też ciekawe jak to jest, jak to wygląda po południu albo wieczorem, nie? Bo to jest do 23. Do 23 tu jest otwarte. A wiecie jak z bemarami. Picaro, picaro, picaro. Dobre to nawet, te obiady, te dania tutaj. I kompot. Kompot za 5,49. Kompot lodówka. Brrr. I tu nawet kebaby mają, tam się mięcho kręci z tyłu. Teraz dopiero zauważyłem. Jeszcze wam pokażę.
Dobra, zbieramy się. Idziemy sobie jeszcze jakąś kawę może zrobić. Bo na gotowanie w ciężarówce już nie będzie czasu wody. Nawet mi się nie chce. Siema, masz to?
To już na mnie twoje naczynie. Dziękuję.
Spoko, tylko widzów mi oddaj. Idziemy jeszcze kawę tu do pani zrobić. Patrzcie, tutaj jest ten. Jest mięcho, gyrosek. Można sobie wziąć. Dobra, weźmiemy sobie kawę jeszcze dużą, czarną. 0,4. Gdzie pani?
Dla pana?
Tak, bym prosił, no, kawę.
Gdzie taka tej kasjerki?
Pewnie też na kawie.
Rzuciła robotę?
<laughs> Pewnie też na kawie.
Jaką kawkę?
Dużą czarną bym prosił.
Na wynos?
Na wynos, na wynos.
No myślałam, że ona jest, że pan czeka. Jeszcze 25 groszy muszę panu po kubeczek. 13,24.
Kartą. Następnym razem przyjdę ze swoim.
No to pan przychodzi, przychodzą z termosami, śmieje pan?
Tak? Aha.
Dlaczego? Można.
A to fajnie.
Po co panu 25 groszy?
Jedzenie bardzo dobre.
Ale u nas panie robią. Naprawdę jest może drogo, bo wie pan, nie jest tanio, taka jest prawda. Ale te pierogi, czy schabowe, to oni wszystko mięsone robią.
No.
Naprawdę, to jest wszystko naleśniki mam bardzo dobre. Ja biorę wnukowi, ja nie robię, bo one robią.
Tak?
Wiedziała, że to jest jakieś kupione, to nie brała, co nie?
No, no, no.
No pierogi mamy, mamy krokiety z szarpaną łopatką na obiad. Też one robią. Nie, naprawdę, dobrą robotę robią ta kuchnia, no.
A to takie starsze kucharki?
Bigos mamy też, one robią.
No widziałem właśnie, no, no, no.
No naprawdę, wszystko takie, wie pan, jak to mówię.
Wszystko.
Jeszcze u nas taka pani robi, co na weselach.
Tak? O.
Ona tak dobrze robi.
<laughs>
No takie wesela, uroczystości, co nie? Jest taka sprytna, kluski jak robi, naprawdę, tak ręka ta, że się pali.
Aha.
Nieraz myślę, kurde, przez cały dzień to ty z 1000 robisz, kurde.
<laughs> No już
Ale robią, robią, no.
fach w rękach.
Nie, naprawdę. Dlatego mówię, że może pan spokojnie jeść.
No, fajnie.
Świeże mamy, no. Właśnie mamy mało właśnie kuchni. Nie mamy takich, jak wie pan, jak niektórzy, co nie? Że mają tam kopytka czy coś, one wszystko robią, wszystko.
No, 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 no.
Gołąbki robią, Zawsze.
Tym bardziej, że w Bemarach, nie, to sobie ludzie tym bardziej pomyślą, że może być coś kupne i...
No, niektórzy może myślą tak, ale naprawdę u nas jak już ktoś ileś lat tam zajeżdża i je, to bardzo sobie chwali, nawet kierowcy. Mają, jak idą na przykład tirem jeżdżą i na myjni dostają jeszcze tego bona, tam jest na 30 zł, my im nakładamy, też się najedzą. Spokojnie.
Pewnie, pewnie. No.
No, naprawdę, mamy naprawdę przepyszne jedzonko, zapraszam.
To ja sobie wziąłem małą porcję, znaczy w sumie niedużo, a...
No, jak jest pan na przykład kierowcą, ma pan prawo jazdy C plus E, mówi, to jest 20% taniej.
Mam. Tak, właśnie.
To trzeba pokazać, no.
Skorzystałem z tego, skorzystałem.
No to jednak wie pan, kamery są, musimy, co nie?
Pewnie.
A tak kierowniczka sobie już tak musimy.
No. Dziękuję bardzo. Dziękuję wzajemnie. No, słyszeliście, nie? Dobra, spadamy. No fajnie. Recenzję jedzenia mieliście od samej kucharki, także nic więcej już tu nie dodaję. No i tu macie sklepik z Citronexa, tam z tyłu ubikację, prysznicę. Już wychodzi słoneczko. Tu jest Parkeggios 1. I tutaj jak nie staniecie w rajkach, tylko z tyłu, na dupach, to płacicie drożej. Także tam zwróćcie uwagę na to, bo tu nigdzie nie jest napisane, żadnej informacji nie ma. Ale jak staniecie tak jak tamten składni, to płaci, chyba normalnie jest chyba 50 zł czy 50 zł. A jak staniecie, to macie 20 zł drożej. Tam z tyłu, tak jak ja stoję, to jest kolejny parking Citronexa. Tam jest na 200 zestawów. Wczoraj przyjechałem o 23. To jeszcze było miejsca. A cena ta sama, no bo zapłacę 50 zł w sumie za... Do 12 godzin jest 50 zł. No widać, że gościu chyba sypie. Albo się zakopał. Nie, sypie. Sypie. No, posypał tutaj. A kolejny bokiem idzie. Delikatnie wyszedł. Jeszcze wam na końcu pokażę ubikację, bo tu jest ten, no ale fajnie tu jest. Ale jedna się rozśmieszyła mnie sytuacja wczoraj. Zaraz wam pokażę. Co to taka kolejka do tego wyjazdu.
Не с Кривого Рога, не?
Он с Одессы, я с Кривого Рога.
Ну, ближе там. Я слышу акцент знакомый. У меня у двоюродной сестры У мужа такой же.
Strefa relaksu. Patrzcie, tu macie. Co jest w tej strefie relaksu? O, ale tu jest prysznicy, ja pierdolę. Ale tu jest prysznicy. Co mamy w strefie? O, można sobie telewizornie pooglądać. 12 prysznicy. Mikrofale tu jeszcze macie. Kawę. Herbatkę. Automat nieczynny. Aha, dobra. Kwiotki. Możecie sobie na wiosnę coś tu zasadzić. No fajnie, fajnie. Showery są. Ale najbardziej mi się śmiać chce. To jest najbezpieczniejsza ubikacja na świecie. Patrzcie. Toaleta męska. I w toalecie męskiej jest ochrona. <laughs> Najbezpieczniejszy kibel w Polsce. Z ochroną. A tu jeszcze ten. Tu. Przełóż kartę do czytnika. Co to jest paczkomat czy co to jest? Chuj wie. Prysznic 15 zł. Dobra. Kolejka, stąd będę wyjeżdżał 20 minut. Stają sobie w bramie, idą dopiero po fakturę. I dopiero płacą. Za goście. No ale tutaj macie parking, lotnisko. Dobra, mili widzowie, ja lecę dalej. Dzięki za oglądanie, za lajki, za suby. Obiado, śniadanie smakowało o 7 rano. Bardzo dobre, dobrze, dzięki wam. Także na pewno to powtórzę. Bardzo ciekawe doświadczenie. Dobra, dzięki jeszcze raz. Ja lecę dalej. Na ra.